Dzień dobry Państwu, Jan Fijor, Kryzys 2020, odcinek poświęcony tajemniczemu nabywcy 300 ton złota. O tym, co widać i czego nie widać. Zaprasza Jan Fijor. Proszę Państwa, zanim przejdę do głównego wątku właśnie tych 300 ton złota, chciałbym się podzielić z Państwem pewną refleksją odnośnie chińskiego planu zerowania COVID-a do dna. To znaczy, ja to tak nazywam, bo nie wiem, jak jest po chińsku. Mianowicie chodzi o to, że Chińczycy, że prezes chiński, prawda, Xi Jinping postanowił wyzerować tego wirusa, no żeby go już nie było, a nie wiem, to jest przecież niemożliwe i chyba Chińczycy wiedzą o tym, że te testy, które określają, czy ktoś ma, czy nie ma tę chorobę, to te testy są zawodne, niejednoznaczne i tak dalej. No i tak się zastanawiam, dlaczego oni to robią, bo logicznego uzasadnienia na to nie ma. No i już zacząłem nawet kląć, że to powrót do zamordyzmu, do maoizmu. I szczerze powiedziawszy, już miałem nawet zadzwonić do Sebastiana Pitonia, żeby mu powiedzieć, że wypisuje się z jego sojuszu chińskiego. Ale proszę Państwa, 4 listopada, w piątek, przedwczoraj, nagrywam 6 listopada o 12:27, zaczynam. 2 dni temu złoto dostało takiego kopa, jakiego już nie miało dawno i to w bardzo dziwnych, niecodziennych okolicznościach. Mianowicie cena złota wzrosła w ciągu jednego dnia o 3,36%, co jak na złoto jest bardzo dużo, bo złoto, jak Państwo zauważyliście, to nam niewiele rośnie. 1% to już jest bardzo dużo. Srebro tak, srebro może i 30% dziennie. 54 dolary 80 centów podrożało złoto w piątek. Skąd się wziął ten gwałtowny skok? No i tutaj przerwę moje myślenie o Chinach na moment.
Bo zacząłem szukać przyczyny, bo zawsze chcę wiedzieć, jak się coś niezwykłego dzieje, chcę wiedzieć, dlaczego tak się stało. No i dowiedziałem się, proszę Państwa, z raportu Światowej Rady Złota, że ktoś kupił 300 ton, czyli 10 milionów uncji, 10 milionów krążków jednouncyjnych jednorazowo. I to jest absolutny rekord chyba w dziejach handlu złotem, przynajmniej tych rejestrowalnych. No i kto to jest i jak to się stało? Po tym, proszę Państwa, jak Fed mniej więcej 3 miesiące temu zaostrzył politykę monetarną w ten sposób, że agresywnie zaczął podnosić, znaczy agresywnie zdaniem Fedu, ale zaczął jak na amerykańskie warunki, to od 40 lat tak agresywnie nie podnoszono stóp procentowych. Stopy procentowe, czyli koszt pieniądza poszybował w górę. Teraz niedawno była kolejna, chyba trzecia taka dość duża, 3/4%, 3/4 punktu procentowego wzrost. To tradycyjnie oznacza spadek popytu na złoto. Czyli w momencie tuż po podniesieniu, trzecim podniesieniu stóp, teraz chyba do 4%, mimo że cena złota jest co prawda jeszcze daleka od rekordowych swoich szczytów, popyt na złoto fizyczne nie tylko nie spadł, ale wzrósł. No nagle 300 ton to, proszę Państwa, nie w kij dmuchał. No i znowu zmienię temat na chwilę. Mianowicie pewnie pamiętacie Państwo, albo jak nie pamiętacie, to może Wam przypominają różne ruskie onuce, że w 2013 roku, pod koniec 2013 roku i przez kawałek 2014 był tak zwany Majdan, czyli amerykańska interwencja w życie polityczne Ukrainy, naszego sąsiada, jaka to już nie będziemy w to wchodzić. Potem był Hongkong 2920, rozruchy antychińskie wywołane nie wiadomo przez kogo, czyli wiadomo przez kogo. Teraz są w Iranie rozruchy, proszę Państwa, wywołane śmiercią Mahsy Amini, zapisałem sobie nazwisko, dziewczyny, która rzekomo została zatłuczona przez policję, rzekomo dlatego, że nie ma ciała. O ile się dobrze orientuję, jeszcze to nie znaleziono ciała. Została zatłuczona przez policję zdaniem protestujących za to, że miała niewłaściwe nakrycie głowy. Nie dość ortodoksyjne. To faktem jest, że oni tam mają, że się wydziwiają z tymi nakryciami głowy. No ale coś tu jest, proszę Państwa, grane.
Trudno, z drugiej strony, trudno zrobić rozruchy, bo te Majdan i Hongkong i teraz Iran i jeszcze, jeszcze, jeszcze wiele innych, Tajwan, to są rozruchy robione przez kogo? CNN, CIA, CNN, te trzyliterowe amerykańskie stowarzyszenia, organizacje, instytucje. Proszę Państwa, nie ulega wątpliwości, że trudno zrobić rozruchy, jak rozruchanci siedzą w domu zamknięci z powodu niezwykle groźnego wirusa. Pomyliłem się, ale wiecie, celowo. Siedzą w domu, no bo jest lockdown, bo nie wolno wychodzić. Nie można pracować, nie można chodzić do szkoły. Jest dużo zakażeń, zwłaszcza w wielkich miastach. I tam właśnie siedzą. Bo na prowincji to sobie łażą po ulicach i nic się jakoś nie dzieje. I znowu zmieniam temat. Dzięki temu raportowi Światowej Rady Złota, bo te dwa wydarzenia są bohaterami tego dzisiejszego mini felietonu. Wiemy, że ktoś kupił, że kupił dużo i wiemy też, dlaczego złoto nie spadło aż tak bardzo, jakby powinno spaść, jak powinno spaść na skutek tych dużych podwyżek stóp procentowych. Po pierwsze, proszę Państwa, spadek ceny złota, który miał miejsce w ostatnich 4 czy 5 miesiącach, nie był aż tak duży, jakby to wynikało z tego zamieszania w polityce Fedu. Więc spadki na rynkach metali szlachetnych, jak chodzi o fizyczny popyt, pozostają relatywnie niewielkie. Czyli popyt na fizyczne złoto i srebro jest stosunkowo wysoki. W dalszym ciągu. Po drugie, banki centralne tylko w tym trzecim kwartale tego roku kupiły, ja cały czas mówiłem, że kupują złoto jak najęte. Tylko w trzecim kwartale kupiły 399 ton, czyli to jest następne działanie na kontrze polityki monetarnej Fedu, która zmierza do tego, żeby, prawda, nie wiadomo do czego zmierza, mierzy, żeby ograniczyć inflację, no tak to wygląda, ale inflacja nie spada, natomiast na pewno jednym z elementów sprzyjających tej polityce jest to, że złoto w takich warunkach, cena złota w takich warunkach ma spaść, ale nie spada. 399 ton kruszcu sprzedano w trzecim kwartale 2022 roku. 99 ton poszło do sieci instytucji, o których wiemy. To były przeważnie były to prywatni nabywcy, prywatne firmy. Natomiast uzupełniono skarbce walutowe. Międzynarodowy Fundusz Walutowy uważa, że mimo tego trendu odtwarzania czy powiększania zasobów, to ta ilość sprzedana była niezwykle duża i zastanawiająco wysoka, zastanawiająco tajna, dlatego że ci, o których wiadomo, o tych 100 tonach wiadomo, że to kupili prywatni i, prawda, i Międzynarodowy Fundusz Walutowy, czy jeszcze jakieś inne instytucje tego typu, to te 300 ton nie wiadomo kto kupił. No i teraz zastanawiają się głównie, można powiedzieć, eksperci Międzynarodowego Funduszu Walutowego i Światowej Rady Złota, zastanawiają się, kto mógł kupić 300 ton złota i w jakim celu to zrobił. No i ja taką analizę, tu powypisywałem sobie pewne dane na temat prawdopodobnych nabywców. No więc zacznijmy od tego, że Rosja. Rosja jest, proszę Państwa, mogła to kupić Rosja. Rosja jest drugim co do wielkości krajem wydobycia złota na świecie. Zwykle produkują ponad 300 ton, wydobywają ponad 300 ton rocznie. Przed lutym 22 roku Rosja eksportowała złoto i to naprawdę w dużych ilościach do Londynu, Nowego Jorku, Szanghaju, gdzie się tylko dało. Od czasu inwazji na Ukrainę rosyjskie złoto już nie jest tak pożądane, jak mile widziane na Zachodzie. Natomiast nawet w Azji też jest problem z jego sprzedażą, dlatego że pewne kraje, na przykład Chiny i Indie, które są tradycyjnie dużymi importerami złota, nie chcą się ujawniać w swoich, no można powiedzieć, sympatiach do Rosji, bo złoto, eksport rosyjskiego złota jest obłożony, czyli import przez inne kraje jest obłożony sankcjami, nie? Więc jeżeli by kupowali, no to byłoby to widoczne, a nie chcą sobie psuć relacji z innymi krajami, mimo że rzeczywiście sympatyzują z polityką rosyjską. Rezerwy rosyjskie w dolarach i euro, za które można byłoby te 300 ton kupić, zostały zamrożone przez sankcje, co zmniejszyło nie tylko możliwości płatnicze, no, zmniejszyło po prostu możliwości zakupu przez Bank Rosji. Naród rosyjski, który tradycyjnie jest dużym nabywcą złota i posiadaczem złota, Po 6 latach naprawdę boomu, jak chodzi o zakupy, 6 latach poprzedzających rok 2020, czyli pandemię, przestał kupować złoto. Rosja w 2022 roku po inwazji na Ukrainę powiedziała, że skoro nie może eksportować złota, to będzie skoro nie może eksportować złota, to będzie je importowała i zagroziła, że zaimportuje, chociaż wiceprezes, taki mam cytat, Aleksieja, wicegubernatora Banku Centralnego Rosji, Aleksieja Żabotkina, który powiedział w zeszłym miesiącu, że zakupy nie są praktyczne, obecnie zakupy złota nie są praktyczne, ponieważ mogą podnieść podaż pieniądza, a tym samym zwiększyć inflację. No więc Rosja najprawdopodobniej jednak nie, chociaż jest możliwym kupcem. Może więc eksporterzy z ropy naftowej z Zatoki Perskiej. No więc to głównie tu jest Arabia Saudyjska, Emiraty i Kuwejt. Oni się obłowili rzeczywiście na tym kryzysie energetycznym ostatnim. Jest tam też sporo majątkowych funduszy, prywatnych majątkowych funduszy, które inwestują pieniądze właśnie w złoto. Ostatnio w aktywa takie, których były niedobory w tych funduszach. Być może właśnie szukali uzupełnienia, możliwości uzupełnienia tych aktywów przez złoto w celu dywersyfikacji tych funduszy. Największy zapas złota w świecie arabskim to jest około 320 ton, ma Arabia Saudyjska, ale Arabia Saudyjska od 2010 roku nie zgłosiła jeszcze żadnych zmian, jak chodzi o swoje zakupy. Gdyby kupiła 300 ton w tej chwili, to by oznaczało, że podwoili swoje zapasy złota. No to jest duży, mocny, mocny krok. Raczej Arabia Saudyjska chyba nie. Ja to eliminuję prywatnie. To nie jest to, że to ktoś wyeliminował. Następnym kandydatem mogą być Indie. Tradycyjnie bardzo duży, bardzo duży importer złota. Ostatnich dużych zakupów dokonał w 2009, Indie dokonały w 2009 roku, kupili 200 ton złota od Międzynarodowego Funduszu Walutowego. Patrzcie się, jak ten Międzynarodowy Fundusz Walutowy, który tak pomaga światu i tym biednym krajom, jak się obłowił, co? 200 ton złota. Od tego czasu Indie kupują już stopniowo, już nie tak gwałtownie, bo się boją, że to może sprawić, wpłynąć na walutę, pogorszyć bilans monetarny kraju. Ale ostatnie miesiące to jest pogorszenie się importu metali szlachetnych przez Hindusów, zwłaszcza w sektorze konsumenckim. Zwykle tam ludzie, prywatnie ludzie kupują złoto. Złoto, tym dystrybutorem złota, tak jak u nas w Polsce energii elektrycznej, jest państwo. Tam też państwo narzuca i wysokie ceny, i utrudnia i prywatny import. No tak jak u nas państwo państwu równe. No ale czy to Indie? To raczej ja się opowiadam, że nie. No więc właściwie zostają tylko Chiny. To jest Chiny, jak wiemy, jest to druga na świecie, druga co do wielkości w bezwzględnych liczbach gospodarka świata i kupuje dużo. Proszę Państwa, w 2015 roku Chiny, Bank Chin, Ludowy Bank Chin ujawnił prawie 600-tonowy skok w swoich rezerwach złota, bo przez wiele lat nie podawali danych. Po 6 latach milczenia, czy między 2009 a 2015, skoczyło im o 600 ton. Kraj nie zgłaszał żadnych zakupów, żadnych zmian w swoim bilansie do 2019 roku, co podsyca tylko spekulacje, że może robili to pod radarem, tak żeby nikt tego nie widział, że kupili po kryjomu. Dane handlowe pokazują, że dalej Chiny nabywają ogromne ilości kruszcu. Co prawda nie pod szyldem już rządu, tylko pod szyldem różnych instytucji, które są mniej czy bardziej, obecnie bardziej powiązane z rządem niż kiedyś. W tym roku Chiny zaimportowały do tej pory 902 tony złota. To jest bardzo, bardzo dużo, nikt tyle nie kupił. Więc te 300 ton, które kopią, sami wykopują, to nie jest tak wiele w stosunku do tego, co kupują czy co posiadają. I chociaż popyt krajowy jest silny, obywatele kupili w tym roku 601 ton, w trzecim kwartale Chińczycy nie osiągnęli poziomu nawet z 2021 roku. To więc skoro się szykują do jakiegoś skoku, albo przynajmniej porównania z rokiem 2021, to może to być właśnie ten kandydat na tego utajonego, utajnionego nabywcę. No więc moim zdaniem mój głos jest taki, że to Chiny kupiły, proszę Państwa, to złoto. I teraz chciałbym się zastanowić albo wyjaśnić, dlaczego tak myślę, dlaczego kupiły. Proszę Państwa, z tego, co wiemy na temat złota, Wiemy na pewno, że złoto jest aktywem najodporniejszym na matactwa banksterów, banków centralnych i w ogóle państwa, a zwłaszcza Rezerwy Federalnej. Wszystkie inne aktywa, mówię o tych głównych aktywach, jak akcje czy papiery wartościowe, akcje oraz waluty, czyli pieniądze, czyli waluty, przepraszam, nie pieniądze, są znacznie gorszym sposobem przechowywania majątku niż złoto. Więc Chiny prawdopodobnie kupiły to złoto nie ze względu nawet na te ilości, bo i tak mają najwięcej na świecie złota, ile ze względu na coś, o czym wiedzą, a o czym reszta świata nie wie, czy Zachód na pewno nie wie albo może nie bierze pod uwagę, że ten zakup może się wiązać z kwestią nowego pieniądza światowego, o którym żeśmy już mówili parokrotnie. I to nie tego globalistycznego, lecz tego wschodniego, a może nawet tego CBDC, czyli juana opartego czy popartego złotem, juana cyfrowego. I to, proszę Państwa, jeszcze chyba uprawdopodobnia, i tę wersję uprawdopodobnia stosunek Chin czy rządu chińskiego do COVID-a. To tłumaczy, dlaczego oni tak pilnują, aby im Amerykanie nie zrobili jakiegoś Majdanu, Iranu czy Tajwanu, bo jak powiedziałem, że jeśli chce się zrobić rozruchy, no to trzeba mieć dostęp do tych, którzy mogą te rozruchy przeprowadzić. Polityka tego zerowego COVID-a to jest polityka trzymania ludzi, zwłaszcza w wielkich skupiskach miejskich czy regionalnych, od kontaktu ze sobą i z obcymi ludźmi, jak na przykład z Amerykanami. I tak ja to widzę. Proszę Państwa, ogłoszenia parafialne. Gwiazdka już za pasem, niecałe 7 tygodni nas dzieli od Wigilii Bożego Narodzenia. No i potem prezenty, a najlepszym prezentem dla młodzieży, dzieci i młodzieży są oczywiście książki. Akademia Młodych Milionerów to seria powieści, baśni, opowiadań uczących dzieci i młodzież zasad przedsiębiorczości. Mrowisko, pokażę, ktoś jeszcze nie widział, to jest okładka mrowiska.
To powieść o inflacji, ale w świecie mrówek, ale idealnie pasujący do świata żywych, nas samych, ludzi. Następną książkę, którą chciałbym, a nie mam niestety egzemplarza przy sobie, to są Skarby księcia Sławomira, baśń o przedsiębiorczym szewcu. Złoto Johnny'ego to jest bajka o tym, jak na dalekiej planecie odkryto prawdziwy pieniądz, złoto. Leśna spółka Wiewiora Albina czy finansowe przygody Bobra Antosia to gotowa recepta na sukces w interesach. Taka w pigułce opowieść, bardzo pouczająca, ciekawa i pożyteczna. Pytajcie Państwo o książki Akademii Młodych Milionerów do nabycia wciąż po cenach sprzed inflacji. Księgarnia wydawnictw, zaprzyjaźnione księgarnie podaję tutaj tylko. To jest księgarnia wydawnictwo fp.pl, wydawnictwo FP, tak jak Fijor Publishing.pl. Następna to jest Czas, najwyższy czas, nczas, raz jedno słowo, .pl oraz księgi Barneja.pl bez polskich liter. Księgi Barneja bez polskich liter. Proszę Państwa, więcej ogłoszeń w opisie filmu poniżej. Poniżej znajdziecie Państwo. Na razie żegnam i do usłyszenia wkrótce.